Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj jest wtorek, 22 września, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Często mamy bardzo różne doświadczenia swojej rodziny. Niektórzy mówią, z rodziną to się najlepiej wychodzi na zdjęciach, chcąc podkreślić, że tak naprawdę to rodziny się nie wybiera i czasem są różne sytuacje takie trudne, kiedy rodzina nawzajem gdzieś tam stosuje jakieś przepychanki, gdzieś tam prawują się jakieś sprawy sądowe, jakieś różne trudne rzeczy. Ale są też takie pozytywne i dobre doświadczenia rodzinne, kiedy rodzina jednoczy się w obliczu jakiegoś nieszczęścia, jakiejś trudności. Kiedy pytamy młodych ludzi, co jest dla ciebie największą wartością, to często mówią, największą moją wartością są moi najbliżsi, jest moja rodzina. Wiemy o tym, że do rodziny nie da się zapisać, tak jak do jakiejś organizacji czy do jakiegoś klubu. Po prostu należymy do rodziny albo i nie. Rodziny nie wybieramy. Ale Jezus dzisiaj daje nam sposób, że jednak możemy zapisać się do rodziny Pana Jezusa. Już mówię, o co chodzi. Przychodzą do Jezusa Jego matka i bracia, a Jezus sprawia wrażenie, jakby nie był zainteresowany. Cały czas jest w ferworze tego nauczania i mówi, przecież moją matką i moimi braćmi są ci, którzy słuchają Słowa Bożego i wypełniają je wiernie. Dla niektórych to jest argument, który świadczyłby o tym, że Jezus odcina się od swojej rodziny i który chce powiedzieć, że Maryja nie jest wcale taka bardzo ważna w jego życiu. Nic bardziej mylnego. Przecież osobą, która najbardziej słuchała i wypełniała Słowo Boże, była Maryja. I kochani, są właśnie te dwa elementy, które mogą sprawić, że ty, również ty, możesz należeć do rodziny Jezusa Chrystusa. Możesz być bratem Jezusa Chrystusa, możesz być Jego siostrą. Wyobrażasz sobie? Musisz spełniać dwa warunki, tylko i aż. Musisz słuchać Słowa Bożego i wypełniać je wiernie, tak jak Maryja. A więc, kochana siostro, kochany bracie, który słuchasz i wypełniasz Słowa Bożego, dzięki temu, że razem staramy się pochylać nad Słowem Bożym i staramy się wypełniać, jest między nami pokrewieństwo. Może nie pokrewieństwo krwi, ale gdzieś tam po tamtej stronie okienka jest moja siostra, jest mój brat, który teraz słucha mnie. I dlatego, że Ewangelia jest dla nas ważna i chcemy słuchać tej Ewangelii, wypełniać, dlatego jesteś moją siostrą i jesteś moim bratem. I kochana siostro, i kochany bracie, chcę teraz obdarzyć Cię Bożym błogosławieństwem. Pan z wami.
Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Jeżeli podobają Wam się te odcinki, jeżeli to Słowo Boże w takiej właśnie formie trafia do Was, to proszę Was, abyście zaznaczyli subskrypcję i dali dzwoneczek i w ten sposób nie ominie Was żaden z odcinków.